Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Most, który skraca drogę. Kacper mieszkał po tej stronie rzeki, gdzie domy pachniały wieczorną zupą i świeżo rąbanym drewnem, a do szkoły szło się przez wąski metalowy most. Most był nowy, zrobili go po ostatniej powodzi i wyglądał jak srebrna kreska narysowana nad wodą. Każdego ranka Kacper mijał te same rzeczy. Ławkę z wyrytym serduszkiem, słup ogłoszeniowy z krzywo naklejonym plakatem o kursie tańca, a potem kiosk, w którym pani Zosia zawsze mówiła dzień dobry, w tym samym zaspanym tonie. Tego dnia było podobnie, ale nie do końca. Zauważył drobnostkę. Na poręczy mostu, mniej więcej w połowie, ktoś nakleił żółtą naklejkę w kształcie strzałki. Była ledwie widoczna, wyblakła, jakby przetrwała już kilka deszczy. Kacper przyłożył do niej palec. Ot tak, z ciekawości. Metal był chłodny, palec na moment się skleił z klejem, a potem odskoczył. Poszedł dalej. Po drugiej stronie rzeki uliczka, którą skręcał do szkoły, jakby była o jeden krok krótsza. Brzmiało to głupio, ale tak to poczuł, jakby zrobił dwa kroki, a zwykle musiał trzy. Roześmiał się pod nosem. Wymyślam, pomyślał. Wszedł do piekarni po drożdżówkę. Zawsze brał z kruszonką, a pani za ladą zawsze pytała: z kruszonką, co? I on zawsze odpowiadał: z kruszonką. Tyle, że dziś pani powiedziała: dziś rogale z serem, twoje ulubione, prawda? I zapakowała mu rogal, zanim zdążył zaprzeczyć. To nie moje ulubione, mruknął nieśmiało. Ale wczoraj brałeś, to myślałam... Pani zawahała się i uśmiechnęła, jakby jednak wszystko się zgadzało. Kacper zatrzymał się jeszcze przy drzwiach i spojrzał na tablicę z cenami. Zawsze na samej górze było bułka dnia, ale teraz pierwsze było rogal dnia. Przestawili tablicę, wytłumaczył sobie. Spojrzał na zegarek. 7:42. Był wcześniej niż zwykle. Może dlatego wszystko wydawało się inne. W szkole Lena, jego koleżanka z ławki, nachyliła się i szepnęła. Widziałeś, że pani od polskiego ma dziś krótkie włosy? Przecież zawsze ma krótkie. Żartujesz? Wczoraj miała długi warkocz, cały dzień. Nawet go zwijała podczas sprawdzianu. Kacper rozejrzał się po klasie. Pani naprawdę miała krótkie włosy, ale dla niego to był zwyczajny widok. Jednak było coś jeszcze. Ich plan lekcji wiszący nad tablicą miał drobne różnice.
W środę zamiast historii była geografia. A przecież wczoraj rozmawiali, że w środę będą kartkówki z powstań. Kacper przełknął ślinę. Może ktoś wymienił kartki. Mimo to w jego brzuchu coś się skurczyło, jakby drożdżówka była zrobiona z kamyków. Po lekcjach, kiedy szli z Leną przez most, opowiedział jej o strzałce na poręczy i o tym, że dziś czuł się, jakby zrobił jeden krok mniej. Dziadek mówił, że ten most skraca drogę tym, co się spóźniają, zaśmiała się Lena. Ale to ma być o minutę, nie o krok. Ja się nie spóźniałem, odparł Kacper. Byłem wcześniej. To może skrócił ci dzień, nie drogę? Zatrzymali się w połowie. Rzeka była niska, woda prześwitywała na kamienie. Pomiędzy żebrami barierki naprawdę była żółta, wypłowiała strzałka. Dotknąłeś? Spytała Lena. Na chwilę. To dotknij teraz jeszcze raz. Tylko sprawdź zegarek. Była 14:09. Kacper przyłożył palec do strzałki, policzył w myślach do 3 i odsunął dłoń. Nic, żadnego błysku, żadnego dźwięku. Ruszyli dalej. Po 3 krokach Kacper zauważył coś, czego nie dało się już zrzucić na przypadek. Kiosk pani Zosi był zamknięty na kłódkę, a zamiast gazety w oknie wisiała kartka nieczynne do odwołania. Kiosk pani Zosi nigdy nie był zamknięty o tej porze. Może zachorowała, powiedziała Lena, ale w jej głosie nie było pewności. W domu Kacper postanowił to spisać, jak robią to bohaterowie detektywistycznych książek. Wziął stary notatnik w kratkę i na pierwszej stronie napisał most. Poniżej strzałka żółta. Dotknięcie, krok mniej, pani w piekarni, rogal. Plan lekcji, zmiana. Kiosk zamknięty. Dodał jeszcze godzinę, 14:09. Jeśli jutro znów będzie coś nie tak, spróbuję o innej godzinie. Wieczorem, kiedy mył zęby, mama zajrzała do łazienki. Jutro pamiętaj o sprawdzianie z historii, powiedziała. Powtórzymy wieczorem daty. Nie mamy jutro historii, palnął Kacper, zanim pomyślał. Jak to? Przecież wczoraj mówiłeś, że się martwisz. Mama zmarszczyła brwi, a potem machnęła ręką. Może mi się miesza. Kacper położył się spać z uczuciem, że ktoś delikatnie przestawił meble w jego pokoju o centymetr. Niby wszystko na swoim miejscu, ale jednak inaczej.
Następnego dnia wstał wcześniej. O 7:10 był już przy moście. Powietrze było chłodne, woda parowała jak herbata. Przystanął dokładnie tam, gdzie wczoraj. Przyłożył palec do strzałki i policzył do 5, tak dla odmiany. Ruszył. Ulica po drugiej stronie miała tę samą kostkę, te same balkony, ale na barierce jednego z balkonów wisiała niebieska koszulka piłkarska z numerem 7. Nigdy wcześniej jej nie widział. W piekarni znowu czekał na niego rogal z serem, jakby ktoś przewidział jego przyjście. W szkole pani od polskiego miała spinkę w kształcie gwiazdki. Kacper nigdy takiej u niej nie widział, a na przerwie Lena powiedziała: Widziałeś? Otwarli nowy kiosk obok boiska. Jaki nowy kiosk? No pani Zosi, wczoraj przenieśli, bo dach przeciekał w starym. Kacper zacisnął dłonie w kieszeniach bluzy, jakby trzymał w nich dwie kulki śniegu i nie chciał, żeby się rozpuściły. W jego notatniku pojawiło się kolejne zdanie. Dotknięcie strzałki zmienia drobne rzeczy. Jakby ten most miał dwie strony nie rzeki, ale dnia. Po lekcjach nie poszedł prosto do domu. Postanowił zrobić jeszcze jeden test. Wrócił na most, odczekał do 14:09, jak poprzedniego dnia. Przyłożył palec, policzył do 3 i ruszył. Tym razem kiosk obok boiska był zamknięty, a w oknie wisiała ta sama kartka co wczoraj. Nieczynne do odwołania. To się nie może dziać naprawdę, powiedział półgłosem, ale działo się. Wieczorem długo siedział nad notatnikiem. Narysował prosty schemat, most po środku, po obu stronach strzałki dwie cienkie linie z kropkami. Świat A, świat B. Dodał strzałki czasu i godziny. Czuł się jak ktoś, kto słyszał o równoległych liniach na matematyce, a teraz stoi między nimi i próbuje zobaczyć, gdzie się rozchodzą. Zanim zasnął, wymyślił 3 zasady. Po pierwsze, niczego nie przestawiać po drugiej stronie, żeby nie narobić bałaganu. Po drugie, nie kłamać o tym, co widzi, ale też nie mówić za dużo, bo i tak nikt nie uwierzy. Po trzecie, zawsze wracać tą samą drogą i o tej samej godzinie, żeby znaleźć swoją wersję dnia. Następnego ranka postanowił wreszcie sprawdzić najważniejsze. Czy most skraca tylko drogę, czy może skraca konsekwencje? Bo jeśli gdzieś po drugiej stronie jest dzień, w którym nie dostał jedynki albo nie pokłócił się z kolegą, to czy da się go wybrać jak ścieżkę w parku? Wziął głębszy oddech i dotknął żółtej strzałki. Nazajutrz Kacper wstał z planem.
Nie takim wielkim, światowym, zwykłym planem chłopaka z szóstej klasy. Sprawdzić, czy ten most naprawdę skraca tylko chodnik, czy też skraca coś ważniejszego. W notatniku dopisał tytuł grubymi literami: Próby. Pod spodem 4 punkty. Pierwszy, wejście 7:15, liczyć do 3. Drugi, wejście 7:20, liczyć do 5. Trzeci, powrót 14:09, dotknąć i sprawdzić kiosk. Czwarty, niczego nie przesuwać, niczego nie naprawiać. Pod sklepem dogoniła go Lena. Widząc jego notatnik, tylko skinęła głową. Czyli jednak badamy? Zapytała. Badamy, tylko cicho. Jasne, nauka lubi ciszę, uśmiechnęła się. O 7:15 stanęli przy żółtej strzałce. Kacper wcisnął palec w wyblakły klej. Policzył. Raz, dwa, trzy. Ruszyli. Na drugim brzegu piekarnia pachniała tak samo, ale na tablicy znów pierwsze były rogale dnia. W szkole plan lekcji nad tablicą miał geograficzne mapy przyczepione wyżej niż wczoraj. Pani od polskiego, ta sama spinka w kształcie gwiazdki. Wersja 3, zanotował szybko. Rogale, gwiazdka, mapa wyżej. O 7:20 powtórzyli wejście. Tym razem Kacper liczył do 5. Rzeka parowała jak zupa, którą mama mieszała w niedzielę. Po drugiej stronie na balkonie nie wisiała już niebieska koszulka z siódemką, tylko biała, bez numeru. W piekarni na samej górze bułka dnia. A pani Zosia w kiosku machała z daleka, odkładając krzyżówkę. Wersja 5, szepnął Kacper, notując. Bułka, brak koszulki, kiosk otwarty. To nie są cuda, powiedziała Lena, jakby czytała mu w myślach. To są detale. I detale robią dzień, dodał Kacper poważnie. Na trzeciej lekcji miała być matematyka. Kacper odnalazł w żołądku nieprzyjemną kulkę. Wczoraj nie skończył zadań z ułamków. W wersji 3 pani Kasia już szła korytarzem z plikiem kartek. Kartkówka. Lena spojrzała na niego uważnie, jakby słyszała szelest jego myśli. Po przerwie mamy 5 minut. Chcesz spróbować wersję 5? Spytała cicho.
To byłoby oszukiwanie, powiedział odruchowo. A może tylko inna kolejność? Wzruszyła ramionami. Twoja decyzja. Na dużej przerwie wybiegli na most. Kacper ustawił zegarek. 10:25. Przyłożył palec do strzałki i policzył do 5. Kiedy wrócili do klasy, pani Kasia nie przyszła. Zastępstwo. Zamiast kartkówki był cichy czytelniczy, a na tablicy kredą ktoś napisał matematyka przeniesiona. Kacper poczuł ulgę tak wielką, że aż głupio mu było w środku. Po lekcji zastępstwa podszedł do zeszytu i dopisał nową regułę. Skrót działa też na zdarzenia, nie tylko na przedmioty. I zaraz pod spodem dodał drobnym pismem: ulgę łatwo pomylić z mądrością. Ale dzień miał swoje dalsze kropki. Na boisku Bartek, z którym Kacper czasem grał, zawołał go ręką. Kacper skinął i już miał podejść, gdy usłyszał gwizdek. Zastępstwo w klasie obok skończyło się wcześniej, a ich WF został przeniesiony. Bieg przez płotki. Później pogadam, nie pomyślał. Po lekcjach poszedł jeszcze raz przez most. 14:09, palec, 3 sekundy i kiosk przy boisku znów był zamknięty na kłódkę. W domu czekała karteczka od taty. Będę później, instaluję bojler u pana Mirka. Zwykły dopisek, nic wielkiego, tyle że wczoraj był identyczny. Wieczorem, gdy skończył ułamki, bez skrótów, uparcie w ciszy, telefon zawibrował. Wiadomość od Bartka. Stary, gdzie byłeś? Dziś były zapisy na turniej, za późno, zostały 2 miejsca, poszły. Kacper poczuł, jak coś w nim siada, jak krzesło, które nagle okazuje się zbyt niskie. Przewinął w pamięci dzień jak film. Gdyby nie skrót na mostku w przerwie, miałby kartkówkę, może słabszą ocenę, ale na przerwie po niej byłby na boisku. Wtedy Bartek złapał go za rękaw, podałby mu formularz. Ulgę łatwo pomylić z mądrością. Czytał swoje zdanie, a ono nagle było ostrzem. Dopisał pod nim kolejne. Skrót zabiera coś, czego nie widać od razu. Następnego dnia poszli z Leną na most przed szkołą, ale tym razem nie po to, by uciec. Kacper wyjął ołówek stolarski, który tata nosił w kieszeni przy pracy, i narysował pod poręczą mały znak kółko z kropeczką pośrodku. Na tej wysokości, gdzie zwykłe oczy nie zaglądają.
Po co? Spytała Lena. Żeby wiedzieć, gdzie wróciłem. Jeśli znak zniknie, to nie mój. Jeśli będzie, to mój. Kotwica. A jeśli w wersji 5 ktoś umyje poręcz? Zaśmiała się. To będę wiedział, że czystość też ma swoje równoległe wersje. Odparł, ale wcale mu nie było do śmiechu. W połowie mostu zatrzymali się. Rzeka niosła pojedyncze liście, chociaż do jesieni było daleko. Kacper dotknął strzałki i policzył powoli. Raz, dwa, trzy. Przeszli. Schylił się pod poręcz. Kółko było. Uśmiechnął się. Mój. Piekarnia. Bułka dnia. Kiosk pani Zosi. Otwarty. Zrobił w notatniku rząd małych kropek, ścieżkę i dopisał obok. Mógłbym wybrać, lecz nie będę wybierał na oślep. Dzień toczył się zwyczajnie, ale Kacper wyraźnie czuł, jak wiele prawie ociera się o jego łokcie. Na języku poszła im dyskusja o bohaterach, która wczoraj poszła słabo. Dziś Kacper powiedział jedno zdanie, którego wczoraj nie powiedział. Bohater to ten, kto nie boi się konsekwencji. Pani kiwnęła głową. Lena trąciła go łokciem. A na przerwie Kacper sam odszukał Bartka. O, spóźniłem się z zapisami, wiem, ale będę trenował z wami i tak. Spoko, wzruszył ramionami Bartek. Miejsca w drużynie są pełne, ale na sparingach i tak brakuje ludzi. Przyjdziesz jutro o 17:00? Wrócili przez most równo o 14:09. Kacper dotknął strzałki, policzył do 3, przeszedł i serce mu zamarło. Kiosk obok boiska zamknięty, karteczka nieczynne do odwołania. Schylił się pod poręcz, kółko zniknęło. Zgubiłeś swój? Lena ściszyła głos. Albo przyszedłem sekundę później, wyszeptał. Zerknął na zegarek. 14:10. Przegapił. Cofnęli się. Jeszcze raz, tym razem w ciszy. 14:11. Nic. 14:12. Kółka wciąż nie było. Nagle poczuł w gardle gulę. Taką, która rośnie od samego myślenia, a jeśli. Hej, Lena położyła mu dłoń na ramieniu. Jeśli jeden most ma dwie strony, to i po drugiej jest ktoś, kto właśnie szuka kółka, któremu nie wyszło. Zrobimy nowe, ale najpierw sprawdźmy panią Zosię. Poszli do starego kiosku. Był zamknięty, okna zakurzone. Na kartce dopisano długopisem z powodu wizyty u lekarza.
Zwykłe, ludzkie słowa. Kacper odetchnął. Zwyczajność, nawet jeśli smutna, była jak ciepły koc. Wieczorem w domu znalazł mamę w kuchni. Kroiła pietruszkę, a radio grało cicho. Mamo, mogę iść jutro na sparing? Zapytał. Sparing? Podniosła wzrok. A co z ułamkami? Zrobiłem, bez skrótów. Uśmiechnęła się, nic nie pytając. W notatniku Kacper dopisał na dole strony jeszcze jedną zasadę. Mostu nie używać do uciekania przed sobą, tylko do wracania do siebie. I jeszcze strzałkę, tym razem nie żółtą, tylko ołówkową, skierowaną do środka kartki. Do środka dnia. Nazajutrz miał zrobić coś, czego do tej pory unikał. Pójść przez most bez dotykania strzałki. Zobaczyć, czy jego ja potrafi iść prosto, nawet jeśli obok kusi skrót. A potem, jeśli się uda, odwiedzić panią Zosię w wersji, gdzie kiosk jest otwarty, żeby powiedzieć jej, że po drugiej stronie wszyscy czekają. Nie jako cudotwórca, jako chłopak z sąsiedztwa. Nazajutrz Kacper wyszedł z domu jeszcze wcześniej. Plecak miał lżejszy niż zwykle, choć książki były te same. W kieszeni notatnik, ołówek i nowa odwaga. Przed nim stał most, a na nim ta sama żółta, wyblakła strzałka. Była jak zaproszenie: chodź, dotknij, sprawdź, skróć. Ale tym razem Kacper zatrzymał rękę w pół ruchu. Nie dotykasz? Spytała Lena, która oczywiście szła z nim. Nie dziś, odpowiedział cicho. Dziś chcę sprawdzić, czy ja sam umiem przejść drogę, bez skrótów. Ruszyli zwyczajnie, krok za krokiem. Rzeka bulgotała cicho, słońce odbijało się w falach. I choć niczego nie dotknął, Kacper miał wrażenie, że właśnie przechodzi najważniejszą próbę. Na drugim brzegu piekarnia pachniała tak samo. Pani zapytała o drożdżówkę z kruszonką, jakby żadnych rogali dnia nigdy nie było. Kiosk pani Zosi stał otwarty, a ona siedziała w środku z kubkiem herbaty. Kacper pomachał jej i poczuł ulgę tak zwyczajną, że aż chciało mu się śmiać. Widzisz? Powiedziała Lena. Świat też działa bez twojego palca. Właśnie o to chodzi, odparł. W szkole lekcje minęły zwyczajnie. Były trudne zadania. Pani Kasia od matematyki zapowiedziała sprawdzian, a Kacper dostał plusa za aktywność z polskiego. Nic niezwykłego, żadnych cudów.
I w tej zwyczajności kryła się siła. Dzień toczył się tak, jak miał się toczyć. Po lekcjach poszli razem na boisko. Bartek czekał już z piłką. Mówiłeś, że chcesz dołączyć do sparingów? Zapytał. Chcę, nawet jeśli nie jestem w drużynie, odpowiedział Kacper. To weź kamizelkę i stawaj na obronie, uśmiechnął się Bartek. Bieganie, pot, śmiech to było realne, bez żadnych skrótów. Na przerwie Kacper kilka razy spojrzał w stronę mostu, który majaczył w oddali za boiskowymi drzewami. Czuł, że kusi go wciąż, że obiecuje różne wersje dnia, w których można uniknąć błędów. Ale teraz rozumiał coś, czego wcześniej nie czuł. Błędy są częścią drogi. Wieczorem znów usiadł z notatnikiem. Na pierwszej stronie widniały słowa most i rząd obserwacji. Pod nimi dopisał nową myśl, większymi literami niż wszystkie inne. Prawdziwy skrót to ten, który prowadzi do odwagi, nie do ucieczki. Potem narysował mały mostek, pod nim rzekę, a na brzegu dwie postacie, siebie i Lenę. Nie potrzebował już strzałki, żeby wiedzieć, że ma wybór. Kilka dni później Lena przyszła do niego z pytaniem: to co, przestajemy badać most? Kacper uśmiechnął się i pokręcił głową. Nie. Zostawimy go w spokoju. Niech będzie tajemnicą dla tych, którzy potrzebują się czegoś nauczyć. Dla mnie wystarczy, że wiem, co znaczy przejść własną drogą. Most został. Rzeka płynęła, ludzie przechodzili codziennie, nie wiedząc, że metalowa poręcz kryje więcej niż zwykły skrót. Kacper i Lena czasem siadali na ławce obok i patrzyli, jak inni przechodzą. I uśmiechali się, bo wiedzieli, że każdy niesie w sobie własny most, który uczy odróżniać ucieczkę od odwagi. A Kacper już nigdy nie patrzył na drogę do szkoły tak samo. Bo wiedział, że prawdziwe skróty nie prowadzą przez mosty, ale przez serce, kiedy zdecydujesz się iść prosto, nawet jeśli trudniej. I tak zakończyła się historia Kacpra i niezwykłego mostu. Choć most skracał drogę, Kacper odkrył, że najkrótsza ścieżka to odwaga, by iść własnym torem, nawet z błędami, które kształtują, kim jesteśmy. Jeśli spodobała Ci się ta podróż z Kacprem i Leną, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych bajek. Masz pomysł na własną historię? Zostaw go w komentarzu. Może właśnie Twoja propozycja stanie się następną opowieścią. Do zobaczenia w kolejnej bajce.